Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z CS-a. Jest dzisiaj ze mną Patryk, przywitaj się.
Siema, siema.
Na początku tego filmu chciałbym was poprosić o subika i o łapkę w górę, bo to jest teraz najważniejsze moim zdaniem.
Ja idę tam
Dobra, to jest najważniejsze i niedługo lecimy po 100 subów.
Dobra, są.
Dobra, teraz bez gadania musimy ich dojechać. Teraz mam nadzieję, że ekran będzie lepszy.
To nie.
No, z dwóch stron, no tak się grać nie da, panowie. Jakiś key-dropowy, widać wszystko. Znowu jest wieczór, ja się biorę za nagrywanie. To jest po prostu świetne życie. Nie ma po prostu inaczej nie mam czasu, a tak jest też git. Oczywiście to jest daily, tygodniowe. Czyli od wczoraj? Nie, od... Kurde, od kiedy?
Dzisiaj kiedy to mam?
Od wtorku do wtorku. Od wtorku do wtorku. Dobra, idę pomóc.
Jeszcze.
Ale gdzie?
No tutaj.
Widzę. Ja go trafiałem, co jest.
Ale nie. Przecież ciężko, przecież.
Dostał 50 razy, ale i tak go nie zabiłem, kurwa. I tak jest ten CS. Jak widać, po prostu świetna gierka, nie?
Czas na maga. Najlepsza broń w tej grze.
Tak, cholera. Dobra, będę z petką na nich czekał tutaj.
Ja tu się wceluję, będę ich wyczekiwał.
Jestem są
Do mnie. Bo...
u mnie.
I ma
No i dupa, sraczka tam. Znowu z jakiegoś kuźwa gównianego SG mnie zajebał. A tam kuźwa pierdolona gra, nie?
Ping mam chyba.
Idź, a nie. Idź tą dupę rozjeb. Co za cofa?
Mówię, że...
Plantuję. No cholera.
Słyszę.
Ojej.
Najlepsze jest to, że ja mu milion razy dałem bombę.
No wiem, widziałem właśnie, to jest też chore, nie? Możecie pisać mi w komentarzach na dole fajne odcinki, na fajne, kurwa, fajne pomysły na odcinki.
Ja mam 200 pingu, chłop.
Ja was będę ładnie słuchał i będę nagrywał. Bo to jest daily.
Ja mam 400 pingu.
Wczoraj był skrzydłowy, dzisiaj jest skrzydłowy.
Słyszysz?
Czy ostatnio słyszę? Czy ostatnio był skrzydłowy, teraz jest skrzydłowy. Następnie będzie 1 na 1, mam taką nadzieję. Z Nexusem już nie będzie odcinków, bo on nie gra w CS-a, skończył swoją karierę. On i tak dobry w CS-a, ale on skończył swoją karierę.
Tym loła ja.
Dlaczego? Napisz mi coś. No to jakoś palił nieudanie.
Wiedziałem. Tak?
No ja mam 300 pingu się grać, nie da. Gdzieś tam proszę.
Kurde. Nienawidzę być 1 na 1. No idź.
Wyczekaj go, wyczekaj go, wyczekaj. Nice. No tak chyba on spawnie się, mi się wydaje.
No możliwe, możliwe, że się ono spełni. Dobra, fajną broń.
Kupisz mi coś?
No, masz Galila.
Dzięki.
Dobra, lecimy dalej. Widzowie. Nie wiem, czy ktoś w ogóle lubi mnie oglądać. Trafię? O, ładnie to.
Co?
To jest prawie że trafię. To trafiłem. O, maga. Dobra, są nowe, choćby ich słyszałem. No, wiedziałem.
Nie wiem, czy to nie zabijają.
Z dwóch stron znowu tam. Kurczę, bo
Najgorsze jest to, że ja strzelam typa, a nie zabiję.
Ajajaj. Dobra, polecę z samym uspem, może się uda. Sprawdzę ile FPS-ów jakoś. 40. Przy nagrywaniu 40 FPS-ów. Bez nagrania 100. Niezły spadek.
U mnie,
Biegnę od plecy. Ja się kurwa zesrałem, co za szmata.
O kurde, nie zdążę strzelić ten mag zasrany.
Ale się zesrałem tej. Nie wierzę. I czemu ty grasz? Ej, to ja zaraz wezmę Negeva.
Dziwnego.
Dobra,
Trzeba zresztą.
można zrobić jakiś challenge tej, że tylko gramy jedną bronią w sensie.
Dawaj. Rewolwera?
Nie wiem.
Dawaj, ty idź B, ja idę tu.
Czemu ty tu idziesz? Mieliśmy.
Co nie słyszałem? Dobra, się zbiegł. No ogarnij się.
No.
I
Nie wnikam w tą sytuację.
Jak?
Nie wnikam w tą sytuację.
Nie wiem, jest ci ludzie nie interesują, co tam gram z nimi, to jest czasem chore, co oni w ogóle odwalają.
Z nimi jest łatwo, tylko że oni mają jakąś zasrane taktyki, które gdzie możemy opanować.
Dobra, ja zasmokuję i idę się wcelować gdzieś. Ja tu pilnuję. Tu ty pilnuj tam, ja pilnuję tu.
Ja też.
No spokojnie. Dobra, zaflaszowali.
Mam pomysł.
Ja tu czekam.
U mnie czysto, dobra, idę do ciebie. I ma jakąś snajperkę.
Dobra, u mnie są już.
No oj, on wie, gdzie ja jestem. Czaisz?
Został łeb.
Jeden ma haka. Jeden ma.
Gdzie jest?
Nie wiem, tam miał tego zaraz tam gdzie. Tylko że najlepsze jest to, że on wiedział gdzie.
Tak, dobra, udało się. Lecimy dalej, jazda, kurwa, pompa. No. You are easy. No.
Chodź górą.
No i idę. Look at your score. Look at your mom. Będziemy iść po mamie. Ja podjeżdżam. Góra.
Jeden od lewej, no kurde, czemu mi nie patrzysz?
Nie wierzę. Jest.
Dobra, na.
Pipi to znaczy PP.
Wiesz, że to jest Polak.
He?
A jak?
Kokot, co to znaczy kokot?
Jakiś idiota.
The fuck.
Podsadzi.
Musisz wstać. Kurwa, ale śmieć. Nie widziałem w ogóle. Pobijcie się.
Kurde, nie widziałem go na początku.
Ja miałem laga małego. Kurwa. Co szmaku.
Chodź do mnie.
Nie, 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 chodź jeszcze raz górą.
Ale po co my cały czas tym górą?
Robimy to, kurwa. Jest, to weszedł do góry. Na 100%. Dobra, jeden leży.
Podsadź mnie?
Nie, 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 nie podsadzamy się. Widziałeś, co było przed. Dobrze.
Dobra, zabity.
Bardzo ładnie. Podobało mi się. Ta runda była zajebista właśnie. Dobra, lecimy dalej. Ja bym to zrobił, kurwa, tak samo. No chuj nie złe. Jak to jest ten? Ora, jest. No, oni piszą, patrz na mój wynik, a kurwa mają jednego killa więcej. No co to są za kurwa ameby społeczne z istoty.
To jest bez... Nerdy jakieś, kurwa.
Czekaj, ja sfleszuję.
Tryhardy. Zarąbisty flash mi idealny.
I poleciał jeszcze spalał. Ameby społeczne.
Z góry mnie chciał skurwesyn wziąć.
Drugie stu. Chyba.
Spaliłem go tam.
Ej, dobra, jest tutaj. Ładnie.
Zdech.
Nie wiedziałem, jak to się w ogóle nazywa, tylko powiedziałem ci, że jest tutaj. <laughs>
Ja szłem od góry, tylko musiałem widzieć.
Nie, nie, oni to są takie totalne pipki, ja zaraz normalnie gładzę jak dziewice.
Te typy. Sześć.
Bo chłop mi pisze, że kurde, mam spojrzeć na swój wynik, a ma killa więcej ode mnie, kurwa, a tamten ma killa mniej od ciebie. Ja
To jest bez sensu.
ma killa więcej od ciebie.
A jeden na daleko.
Fleszuję. Dobra.
Spokojnie. Dobra, obity, dostałem w łeb. On jest obity. Nie wiem, gdzie był. Drugi jest obity.
Rozwalenie.
O mój Boże. O mój Boże. Kup, weź mi kup coś. O, weź flesza, nie?
Co? Za późno już nie.
Trafiłem na blisko, spaliłem.
No kurde, na blisko jeden.
Dobra, to spokojnie.
O to chodzi w tym meczu, o to chodzi.
Jest boss. Dobra, tak to trzeba robić, nie? Dobra, lecimy z nimi.
I kto tu jest jebaną pałą?
Ostatnia runda. I tak nas się z nas śmiali. A wtedy się śmieją, to potem dostał taki wpierdol, że ich pamiętam do końca życia, tak?
Karma, wracasz.
To
No mi się wtedy...
Odsuń się, idź, idź, idź. Weź broni, idź. Powiedziałem, że na blisko czekać.
Tak na początku się zlewał, nie? Ale... Myślałem... Haha, ha, jak napisał.
No, co za cioty.
Szmaty. Haha, szmaty pierdolę.
No i bardzo im dobrze. Jest, Silver Elite, moi drodzy.
Na odcinku, no i o w tym odcinku chodziło.
Mamy rangę, o to chodziło, ten odcinek jest zajebisty. Dziękuję wam, że byliście ze mną do końca. Jeżeli byłeś do końca, to napisz w komentarzu, wytrwałem, wytrwałem, coś takiego. Napisz po prostu, że byłeś do końca. Nie zapomnij o subiku, łapce w górze. I to by było tyle w tym odcinku. Nara, mordy.